Dobry moi kochani, witam Was serdecznie. Tak przy niedzieli chciałam się z Wami przywitać. Moi drodzy, niektórzy będą w niedzielę wypoczywać, a moja niedziela jest pracująca. Właśnie chcę Wam się pochwalić. Nie wiem, czy to jest czym się chwalić, <laughs> ale powiem Wam, podzielę się z Wami tym, co czuję. No mam, mam trochę Pietra, czuję stres, ponieważ ym, przyjęłam wyzwanie ym, pracy y, i zaczęłam robić szkolenia online. Słuchajcie, moje pierwsze szkolenie jeszcze ho, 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 mój pierwszy kurs online jeszcze jest daleka droga do niego, żeby się pokazał na mojej stronie internetowej, nie ma, nie, niemniej jednak, jednak jest w obróbce. Ja w szkoleniach stacjonarnych czuję się jak ryba w wodzie. Słuchajcie, kocham to robić, kocham patrzeć na grupę, kocham mieć takie bliskie interakcje z, z ludźmi, poznaję nowych ludzi, lubimy się i, i pracujemy i w tym jestem dobra. <laughs> Natomiast online to moje nowe wyzwanie. I od czasu, jak przyszłam na emeryturę, słuchajcie, ja się cały czas uczę. Uczę się nowych technologii. Słuchajcie, podglądam to, co robią młodzi, o czym mówią czasami, jeśli chodzi o te sprawy internetowe. Robię różne kursy i powiem Wam, że nawet mój wnuk dziesięcioletni, kurczę, on chyba więcej wie na ten temat niż ja. To wcale nie znaczy, że ja się nie nauczę, ponieważ ja się lubię uczyć. <laughs> Ja się lubię uczyć i mam swój cel, podjęłam nowe wyzwanie i chcę Wam powiedzieć, że wszystko, zawsze co robiłam, obojętnie gdzie pracowałam, a ja jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję, to zawsze dawałam z siebie wszystko. Wszystko to i pracowałam, dawałam całe serce swoje, angażowałam się i yy, robiłam wszystko najlepiej, jak potrafiłam. I mam nadzieję, że w kursach online też się wyszkolę dobrze i będę dobrze pracowała na Waszą rzecz, na rzecz młodych ludzi, który, z którymi chętnie podzielę się swoją wiedzą. Ja się lubię dzielić wiedzą, co zauwa- zauważyła dawno, dawno temu, słuchajcie, moja szefowa, młodsza ode mnie dużo. Powiem Wam, na imię miała Dominika. Ja pracowałam ponad dwadzieścia lat w korporacji finansowej. Również prowadziłam między innymi szkolenia. I ona mi powiedziała: Ula, słuchaj, ty czy tego chcesz, czy nie, ty się po prostu dzielisz wiedzą. Tak, lubię się dzielić wiedzą, dlatego na moim fanpage'u nie tylko sama piszę, ale również jak znajdę coś ciekawego, to Wam udostępniam, ponieważ uważam, że wiedzą, że wiedza nas wzbogaca, uszlachetnia, uświadamia wiele, wiele rzeczy i te procesy poznawcze w nas.